Cześć! Dzisiaj Was nauczę, jak w prosty sposób i szybki sposób ułożyć kostkę Rubika. Więc tak, najpierw sobie układamy krzyż. Ja tutaj sobie wybiorę akurat niebieski i sobie go właśnie ułożyłem. I teraz zauważam, że tutaj mam takie dwa klocki, które mogę tu wstawić. To się nazywa slot, więc robimy takie sloty i je wstawiamy. Tutaj robię właśnie tak i właśnie wstawiając te cztery sloty mamy tutaj już dwie pierwsze warstwy zrobione. Dalej orientujemy sobie wszystkie górne klocki. Generalnie do tej pory powinno być w miarę wszystko intuicyjne, więc myślę, że nie muszę tak dokładnie tłumaczyć, bo dopiero prawdziwe schody zaczynają się dopiero tutaj. Tutaj większość osób ma problemy, no bo zobaczcie, musimy zrobić tak, żeby wszystkie te trzy klocki, tu żółte, znalazły się tu, ale równocześnie też te wszystkie klocki przenieść tu, i te przenieść tu i te przenieść tutaj. I równocześnie też góra, pamiętamy, że musi zostać w takiej samej formie, jak jest tutaj. I również musimy zwracać uwagę na dolne klocki, żeby one nam też wróciły do takiej formy, w jakiej są tutaj. I <clears throat> jest tu strasznie dużo rzeczy naraz, tak jakby do zapamiętania, do zrobienia. Więc ciężko to samemu wykminić, więc ja tutaj używam takiego algorytmu, który właśnie się teraz wyświetli na ekranie i ja go teraz właśnie zrobię. Czyli tak, robimy tak, robimy tak, jakoś tak, to było tak, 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 w ten sposób, tak i mamy wszystko w ten sposób zrobione. Mam nadzieję, że pomogłem. Jak jakieś pytania są, to pytajcie się w komentarzach. Dzięki, cześć.